Dryn, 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 dryn. No halo! Dzwonię! Dryn, dryn! A! Co się stało? O! Dobra, nieważne. Na co ja ustawiałam dzisiaj tak budzik? A no tak, dzisiaj jedziemy wcześniej na majówkę. No, jako że do majówki zostały 3 dni, no to jedziemy na nią wcześniej. Dobra, więc tak, to jest moja walizka. To jest... Dobra. Okej, to jest torebka na rzeczy kąpielowe i tak dalej. Na szczoteczki do zębów spakujemy później. Dobra, to ja obudzę Marek! O, no co? Zaraz, czemu jest jeszcze ciemno? Która jest godzina? 2:20. Czemu ty mnie tak wcześnie budzisz? No bo jedziemy na majówkę. A to gdzie my jedziemy? W góry czy nad morze? No w kierunkach morza. Tam się otworzyło nowe spa. I do spa chcesz jechać? No, o, bez przesady, Marek. Umyj zęby. Okej. I odłóż tego pluszaka. Dobra, biorę go. O! No co? Dobra. Też umyję i tak. Będę pakować i myć. 2 minuty później. Ej. Dobra. Ależ te szczoteczki są głośne. Weźmy jeszcze pasty do zębów. A, jeszcze ręczniki i szlafroki to pewnie tam będą, ale dobra, na wszelki wypadek weźmy szlafroki. No, szczotkę do włosów. O, soczewki muszę wziąć. No i chyba tyle. Jeszcze dzieciom weźmiemy. To tak. Ja może założę... Nie, bo to jest takie na co dzień. Dobra, to już niech będzie to. Muszę spakować piżamę. To, bo my jedziemy na 3 noce. <clears throat> To jeszcze Oj. Mogę w sumie wziąć. A to niech będzie.
Dobra. <clears throat> Telefon to tam do torby, tam podręcznej. Czemu ty się, mężuś, nie ubierasz? A, jeszcze tylko opaskę założę. No już, ubieram się przecież, przesuń się. To założę. Rano jest zimno. Dobra, to może tą bluzę, to spakuję też i to. No i więcej ubrań mi niepotrzebne. Jeszcze stroje kąpielowe musimy wziąć do spa. Dobra, tam już spakujmy telefony do walizek. Jeszcze portfele. Ja oczywiście... Oj, o, no w sumie światło można zapalić. Ja muszę wziąć moje okulary przeciwsłoneczne ukochane. Ej. No nie! Dobra, no trudno. Wezmę moje inne okulary, może się zmieszczą te... No nie gadaj. Ej, no! Trudno, mam jeszcze jeden pomysł. Moja ostatnia nadzieja. Biorę klucze, już od razu spakuję i biegnę. Czy okulary tu się Ej, no! Dobra, ostatni pomysł. Dobra, zmieściły się, nie pytać jak. Po prostu się zmieściły. Dobra, to nie biorę tej torby podręcznej, już ją tu zostawię, niech sobie śpi. A, no jeszcze moja kosmetyczka, tu wszystko. Moje perfumy. Muszę wziąć jeszcze. Jeszcze muszę iść do mojej toaletki. I tak, stąd muszę wziąć mój kochany kremik. To może moją... No! No, piękną masę. O nie, ja już nie będę się z tym użerać, nie zmieści się, to trudno. I tyle. Dobra. Halo. Ej no, ale czemu ja to wszystko muszę mieć? Muszę nieść, bo jesteś facetem, a więc tak. Włóż już te nasze jeszcze bidony. Poczekaj. O, kolejna oddzielna torba. Dobra, tu będzie na bidony. To jest bidon Oliwki, ale zaraz nie ma bidonu tej. Lili i Oskara. Czy oni mają tam u góry te bidony? Ojejuśku! Dobra, ja biorę swój. Mężuś, ty też twój. No dobra, to pójdę do nich po te bidony. Ty weź grawi. Jeszcze...
Grawi trzeba wziąć. I tak, trzeba, oj. Trzeba wziąć jej to, albo to jest w sumie w samochodzie. To tak zabawkę jedną, drugą. No i jedzenie to tam będzie. Okej. Dobra. Oliwka, wstawaj. Mamo, czemu ty mnie tak wcześnie budzisz? Oj, już rolety nie pozasłaniane. Ale dobra, nieważne. No bo jedziemy na majówkę. Na majówkę? To już tak wstaję, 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 wstaję. Chcesz się spakować w plecak czy w walizkę? W plecak. Ten. Puchaty. I co mam spakować? No, ubrania. Dobra, dobra. To może ja ci spakuję. To tak. Strój kąpielowy, albo nie. Mam plan, to będzie bardzo słodziutkie. To. Strój kąpielowy będziesz miała taki sam jak Lila. Okej. To ten odkładamy. O, to możesz wziąć. Ta bluza to taka po domu. Tą koszulkę. Oj, trochę za dużo tych ubrań. Dobra, tam trudno. Najwyżej jak jakieś osikasz to... Mamo! Dobra, to załóż teraz tą bluzę. Wiem, że powiedziałam, że jest po domu, ale tam trudno. A, jeszcze piżamkę ty to musisz wziąć. No i weź tam jakieś swoje zabawki. Dobra, to była dla mojego ukochanego pana króla Zab, bo bez niego to po prostu nie ma wyjazdu. Geparda też, bo go kocham. O, mój tablet. Albo nie. Albo tak, ten tablet. No i moje smoczki. Tu są dwa. Trudno tam, to wezmę dwa. I jeszcze coś. To mogę to założyć? Nie, jak coś to spakuj to do plecaka. No dobra, nie wiem czemu, ale ok. Jestem spakowana! No to świetnie. Tak patrzę, patrzę. Może Oskar ma... Gdzie on ma ten bidon, no? Tu nie ma, nie ma. Może tu gdzieś ma? Nie ma, nie ma. Mamo, czemu ty mi grzebiesz w rzeczach? O, to dobrze się składa, że się obudziłaś, bo spakuj się, bo jedziemy na majówkę. A tak w ogóle czemu mi grzebałaś w rzeczach? No bo szukałam twojego bidonu. Tu jest. A no tak, śniadaniówka ze szkoły. Ja się spakuję, a w sumie w ten plecak wszystko powyciągane.
No to tak. Wezmę może tą piżamę, żeby mieć jakąś inną. Tą tu powieszę. To... Mamo, a tam będzie ciepło? <clears throat> No, jak będziemy przy morzu, to będzie wiał wiatr. Aha, a mam wziąć kąpielówki? No tak, bo idziemy tam do spa. Mhm. O, to założę moją świecącą w ciemności bluzę. Tam spakuję. I jeszcze telefon. Oj, komputer muszę wyłączyć. Papa, komputerku. O, wezmę konsolę. Nie będziesz tam grał. Och, no dobra, w sumie to i tak mi się nie zmieści. No i portfel, jakbym chciał sobie jakąś pamiątkę kupić. No i tyle. Dobra. <clears throat> To chodź, Oliwka. Ty, tu, to dobra. Położę te plecaki tu. A ja sobie usiądę na twoim kiblu. No dobra. Poczekajcie, jeszcze obudzę Lilę. Lila, wstawaj. Mamo, po co? No jak to po co? Dzisiaj jedziemy na majówkę. Uuu, ale fajnie, dobra. O, ja już, ile ja mam tych ubrań. To może założę tą bluzę. Piżama. To... Kokarda. O, ja ją kocham. Tą bluzę. Tą bluzkę. I to. Chyba trochę za dużo ich wzięłaś. Trudno tam, mama. <clears throat> Portfel. A stroje kąpielowe mamy wziąć? Tak, weź ten sam co Oliwka. Ale po co? No, żebyście miały takie same. No dobra. Moje krampetki, chodźcie. No dobra. Będziecie tam spały w plecaku, ale tam jest przecież tlen. Proszę, przytulcie się do tego. Oj. Chleba Henia. O, jeszcze moja kosmetyczka. Ona już jest chyba gotowa do wzięcia. A i mój telefon. Nie dotyk. Ja nie mogę, no. Dobra, gotowa. A, jeszcze... No, tak jak myślałam. To jest to twój bidon i twoja śniadaniówka. A, poczekaj, mamo, muszę wziąć jeszcze zabawkę. Dziecko, ale ty się nie bawisz zabawkami. No, ale dla moich krampetów, mamo, to są jak moje dzieci. Mhm. No dobra, <gasps> jeszcze bym o moim kocie zapomniała.
O, dziecko, już bez przesady. Jeszcze mamo, muszę wziąć aparat. I mój nie, laptop się nie zmieści. Mój pamiętnik. I jakiś ołówek. No to ten. Szczotkę jeszcze do włosów muszę wziąć. Ty bierzesz już niepotrzebne rzeczy. Nieprawda. Może jeszcze książkę. Dziecko, tam będziesz czytać? Nie. No właśnie, więc idź myj zęby. Po umyciu zębów. No dobra, to nie zmieści się? O! Dobra, nieważne, spakowałam tu do jakiegoś pudła, trudno tam, najważniejsze, że się zmieściło. To wszystko zamykamy, spakowane. Możemy iść. Mamo, bo tu jest miejsce na szczoteczki. Trudno, idziemy. Teraz to już nie ma czasu na takie rzeczy. Och, no dobra. <clears throat> To bierzcie swoje plecaki. Dobra, to ty nieś mi plecak. To mamo połóż na... Ojej, nie mieści się. No to O! Dobra, no to ty mnie nieś. O, Oliwka, jesteś już ciężka. No to ty nieś to, a mama mnie niesie. No dobra, niech ci będzie. Teraz idziemy. Mamuś, mogę wziąć moją biedronkę. Już ci odwala w nocy. Idziemy. Och! Jeszcze muszę wziąć mojego pana Bobla. Bobl, bobl, bobl. Hihi. Idziemy na dół i jedziemy. Dobra, szybko. Mama, a co ty się tak śpieszysz? No bo wolę być tam wcześniej. Jeszcze kurtki musimy wziąć. Mamo, już nie będzie chyba tak zimno, żeby chodzić w kurtkach. No dobra, mamy ciepłe bluzy. No chodźcie, co tak mam długo czekać? Nawet Grawi już zdążyła się załatwić. Dobra, dobra, już idziemy. Zamykamy dom. Teraz musimy szukać klucza. O, dobra, zamknę na kod. I 10-sekundowe odliczanie. 10, 9, 8, 7. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zamknięty dom. Na pewno. No to możesz nawet sprawdzić. Oj. No faktycznie. Dobra, idziemy. Dobra, idziemy. Mamo, a co jest w tamtej stronie? Tam no. Przecież tam mamy taki ala garaż, jakieś, no takie stare rzeczy, których nie trzymamy w domu i tam jest sala do jakiegoś grilla. Aha. No, czemu nie włożyłeś tego tu? O. Nie wiem. Dobra, ale to weźmy tam.
No, Grawia od razu zasnęła. To tu chodźcie dzieci. Wy macie podręczny bagaż. No, ja to muszę mieć przy sobie. Ja też. I ja też. Och. Wy to wszędzie teraz z tymi telefonowami chodzicie. Mężuś, chodź tu. No idę, idę. Tu, tu i tu. Ty, ty i ty. O, i ty kierujesz, bo ja nie chcę. Jedziemy! A, jeszcze, proszę, czekaj. A, jeszcze to. Dobra. I teraz jedziemy. A, jeszcze. O, jedźmy już, bo naprawdę jak będziesz tak się wlokła, to się naprawdę spóźnimy. Dobra, dobra. Wyjeżdżamy! Mamo, siku! Oliwka! Był czas na zrobienie siku w domu. Ale mi się chce teraz. To co ja mam pampersa wyczarować? No mogłaś wziąć z domu. Och! Mamo, ja też muszę. I ja. Ja też. Och, czy tylko ja zrobiłam rano siku? No na to wygląda. No mamo, już się tak cieszyliśmy tą majówką, że nie chciało nam się siku. Dobra, Marek, zawracaj. Ja dzisiaj będę oburzona. Żonuś, daj spokój, tylko siku jedziemy. O, a to miał być tak spokojny wyjazd. Jeśli wam się podobało, to zostawicie łapeczki do góry i subskrybujcie. Pa, pa! A i napiszcie, czy chcecie osobny odcinek z jazdy do tego domku na majówkę. A teraz ja jadę szybko. Pa!